Witam. Jestem na Słowacji dzisiaj u Tonego w odwiedzinach na leśnych jego miejscówach. Fajnie, bo pokazał mi miejsce na piestrzenicę olbrzymią, gdzie u siebie jej osobiście nigdy nie spotkałem. Także niesamowite miejsce. Proszę zobaczyć, ile tego tutaj jest. Piestrzenica olbrzymia jest jadalna w przeciwieństwie do piestrzenicy kasztanowatej. A tu pokażemy, pochwalimy się, ile tego tutaj rośnie. To żebyście nie myśleli, że, że tego jest po prostu jedna, dwie sztuki. Zaraz wam tu pokażemy jakąś. Tam tą będzie najłatwiej pokazać. Piestrzenicę olbrzymią. Jest. Teraz mam tą przyjemność, że mogę ją zaobserwować. Proszę zobaczyć. Biały trzon, kapelusz taki, powiedzmy, jasny brąz albo taki toffee kolor. I co najważniejsze, jest ciężka w przeciwieństwie do, jest bardzo mokra, co w przeciwieństwie do piestrzenicy kasztanowatej, która jest, która jest leciutka, którą pokażę wam, wam w Polsce. No tak wyglądają. O! Akurat Tony mi dostarczył, będzie można pokazać. Popatrzcie. Do słońca postaram się lepiej pokazać. Z jednej strony jest piestrzenica kasztanowata, z lewej. Tak wygląda. Proszę zobaczyć, jaki ma kolor. A druga jest piestrzenica olbrzymia i jak ona wygląda. To ewidentnie możecie rozróżnić, jak już spotkacie, więc fajnie, że udało się pokazać dwie. Piestrzenica olbrzymia po prawej i kasztanowata po lewej. No coś niesamowitego, fajne miejsce, super. Pozdrawiam wszystkich, dziękuję Tonemu za, za pokazanie tej miejscówki.